Do not try and bend the spoon. That's impossible. Instead, only try to realize the truth.
What truth?
There is no spoon.
Czy ja kiedykolwiek planowałem pokazywać się od takiej strony? Nie. No bo wstyd trochę się pokazywać. Lepiej być dopasowanym, dopasowaną komórką społeczną, która wspaniale sobie radzi każdego dnia. A jak sobie nie radzi, to przynajmniej niech to robi w ciszy. Znów dziwny, dziwny czas na mojej drodze. Tutaj y, dwieście odcinków temu nagrałem film, że wycięli krzyż. Powstał tutaj nowy krzyż. Z tym razem z napisem: znak, któremu sprzeciwiać się będą. Jest teraz obity w taką piękną biało-czerwoną pas opaskę. Ja się temu nie sprzeciwiam. Bardziej mnie interesuje, jaki miał motyw sprawca usunięcia tego krzyża. Czy to na przykład nie jest jego działka? Dochodzenie można by przeprowadzić. Ja się zawijam do spania. Jutro jakiś króciutki update też wrzucę. No i tak się żyje na tej wsi. Pozdrawiam.